Z pola walki z kowidem. Mm, druga fala. Burza mózgów. No, mm, dzień szósty, znaczy szósty i pół miesiąca e, zarazy strasznej. Zostało nas już tylko trzydzieści osiem milionów, dziewiętnaście milionów. Polska się wyludniła. No zobaczycie, no mniej ludzi na ulicach w ogóle. No trudno, może będzie przez to większy przyrost teraz demograficzny też będzie, bo na razie jest niż. Mm, dobra. Mm, więc jak tutaj ta e, szarlatan, szaman Szumowski, e, zwany naczelnym weterynarzem kraju, zwany też Szumowiną, ja myślę, że to jest dobre określenie, mm, ze względu na te po prostu, znaczy na ten stały przekręt, na tę ilość przekrętów, które zrobił podczas sprawowania urzędów, a no rzadko się zdarza, że polityk ma nazwisko, które sugeruje e, po prostu jego charakter. No w tym wypadku się akurat zdarzyło, no. Dobra. No i ta Szumowina na początku ten szaman szarlatan opowiadał, że a no jak tam chcecie wiedzieć, no to mówię. Mm, tam od jakiegoś narciarza, <laughs> instruktora narciarskiego, tam za, e, wszedł w deal, zakupił maseczki chińskie nietestowane za siedem stów i tam jakoś z bratem brat sprzedał za pięć milionów, ludzie kochane. E, no to przebitka jest, nie? Ciekawym, czy już testowane za pięć, czy, czy też nie testowane. No albo tam machnęli jakąś pieczątkę, że testowane już, no. Dobra, no to jeden, nie będę się wyrażał co, ponieważ <laughs> czy testowane, czy nie testowane, płócienne, um, przez płócienne przechodzi dziewięćdziesiąt siedem procent wirusów, no. <laughs> Czy tam się będziemy kłócić, czy... No to, to dobra, nie, nie, nie testowane sto procent, no to jednak, jednak te trzy procent robi różnicę. Dobra. Mm, znaczy i tak, no więc ta e, Szumowina ten e, wymyśliła, że mm, Smutnooki wymyślił, że po prostu, e, znaczy nie, no tam kombinowali, kombinowali, żeby ciągnąć tego kowida, on już tak zdychał, tak się już ta prosta się tak wypłaszyła, że już się bardziej nie mogła wypłacić i zaczęła spadać i ta koncepcja, że to będzie tak trwało, trwało, trwało i trwało, no <clears throat> zaczęła, że tak powiem, upadać, no, pod naporem faktów. No, wiecie, no, jest lato tego, No, pchać nadal historię tego wirusa, to nawet dżumy tyle nie trwały i, i, i różne cholery. No, do cholery właśnie. No to tak, to tam się spotkali, tam całe to naczalstwo naroda polskiego i zaczęli tam, chłopaki, chłopaki, tam zaczęli mówić, burza mózgów, burza mózgów, co teraz, co teraz, co teraz, co teraz, no bo musimy to jakoś pchać dalej, a tu kurde lato, krzywa spada na łeb i szyję, znaczy w dół, no. I, e, i, i co tu robić, chłopaki? Co? A tam jeden mówi, słuchajcie, słuchajcie, tam czytałem coś tego, czytałem, że taki surfer mówi o drugiej fali, surferzy mówią o drugiej fali, nie? Że wchodzisz na pierwszą, schodzisz i czekasz na drugą falę. O, o, mówią, dobrze, chłopie, a skąd ty takie rzeczy wiesz? A no tam se przez przypadek YouTube'a otworzyłem, tam mi się kliknęło i wyczytałem. A widzisz, to coś w tym YouTubie jednak jest, no. <laughs> No, druga fala, no i, no i dobra, no i wybrali z sytuacji. Druga fala, druga fala, druga fala, druga fala. No, na marginesie wam powiem, nie ma czegoś takiego podczas epidemii, to mówi doktor Jaszkowski, nie tylko jak druga fala. Nie było tego przy zarazach prawdziwych cholerach, dżumach, które po prostu się rozwijały, miały apogeum, później gasły i w końcu wszyscy, co mieli umrzeć, przepraszam, tak mówię, umarli, a ci, co zostali, byli już uodpornieni. Nie było ani pół e, jakiejś następnej fali. Przy poważnych nie ma żadnej drugiej fali. Jest to po prostu kłamstwo ideologiczne, tak jak cała ta historia jest jednym wielkim kłamstwem. No. A takie rzeczy, macie wątpliwość, że jednym wielkim kłamstwem, no to wam powiem, jak poprzez półprawdy budować narrację. Na przykład, powiedzmy, w Polsce pojawiło się trzysta nowych przypadków zakażenia. Ło, idzie druga fala. Ja hipotetycznie podaję, co, co wymyśliłem sobie, ale nie podają, że przetestowano aż pięć milionów Polaków. A? A to widzicie, w tym kontekście całościowym to już inaczej to wygląda. No na pięć milionów Polaków pięćset zakażonych, zakażonych, nie chorujących, to jest bardzo mało. Bo na przykład na mm, w sezonie dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście na grypę jakiś tam zakażonych to było trzy miliony. Czy w ogóle tych, co się zgłosili do gabinetów, no bo skąd oni wzięli tę tę liczbę? No? E?
No, to są różne taktyki kłamstwa. Półprawdy, niedopowiedzenia, wyrwanie z kontekstu. No, tak samo było ze Śląskiem. No, przetestowano olbrzymią populację i wyszło, kochani. A dlaczego tak miało być? No bo ma pojawić się druga fala, czyli już jedna pieczeń jest upieczona na ogniu i trzeba sprzedać za darmo polskie kopalnie, które od razu się okażą rentowne, jak kupią je Niemcy czy Amerykanie. Od razu się okaże, bo my mamy bardzo bogate złoża. I to, że tutaj pod naporem, wiecie, globalne ocieplenie, tu węglem nie wolno, to nam nie wolno. A Niemcy kupią i im będzie wolno. I Amerykanom też będzie wolno. No. Bo ma górnictwo zostać zlikwidowane i to jest druga pieczeń. E? No a trzecia pieczeń, którą U S A upiekło na, na polskim sojuszniku, no to sprzedaż energii jądrowej za duże pieniądze technologii. No, sprzedajemy za ma... to są polskie deale, sprzedajemy za małe pieniądze kopalnie, czyli doprowadzamy do bankructwa, a kupujemy za drogie pieniądze technologię jądrową. I w ten sposób Polska się rozwija. To jest rozwój Polski gospodarczy właśnie. Tak to wygląda. No tak właśnie. No, komunę to już nie będę tłumaczył, ale to już tak od Balcerowicza leci tak mniej więcej. Amen, aleluja!